Przedstawię w tym nagraniu zagadnienie funkcji okresowej. Dlatego widzicie tutaj takie dwa przykłady funkcji okresowej. Funkcja okresowa w takim dużym uproszczeniu, spoglądając na wykres, to taka funkcja, której wykres po prostu pewnymi fragmentami się powtarza, ma charakterystyczne części, które powtarzają się okresowo. Natomiast formalnie sprawa wygląda tak, że jeśli x należy do dziedziny i x plus jakieś t należy do dziedziny, to funkcja charakteryzuje się tym, że wartość funkcji w x jest równa wartości funkcji w x plus t, gdzie t nazywamy okresem podstawowym, czyli takim najmniejszym. Przez okres rozumie się długość fragmentu, który się powtarza, więc w przypadku funkcji sinus i cosinus, zobaczcie, funkcja sinus składa się z takich dwóch części. To jest, słuchajcie, mówiąc w uproszczeniu, taka górka i dołek. O, i ta górka, dołek rozciąga się na długości 2pi. Tutaj jest pi i tutaj jest kolejne pi. W takim razie funkcja sinus, funkcja cosinus ma okres podstawowy długości 2pi, ewentualnie 360 stopni, jeśli ktoś by zapisał to w mierze stopniowej. Tutaj w mierze radianowej to 2pi. Czy ten okres się będzie zmieniał w zależności od różnych przekształceń funkcji trygonometrycznej? Oczywiście tak, on może się zmniejszać bądź zwiększać. Natomiast bazując i wiedząc, jaki jest okres, można policzyć dowolne wartości funkcji. Spójrzcie jeszcze na taki inny wykres funkcji. Ta funkcja, o tak fajnie tu widać, jest funkcją okresową. Sami widzimy, że pewien fragment powtarza się. Natomiast na początek, żeby policzyć wartości funkcji w jakichś innych punktach, których tu powiedzmy nie widzimy, musimy sobie odczytać długość okresu. Zobaczcie, są to takie odcinki i one się rozciągają na długości, zobaczcie, odtąd dotąd, na długości 2. W takim razie ta funkcja ma okres podstawowy długości 2. Co to mi daje? No otóż gdybym chciała sobie policzyć, powiedzmy, że to jest funkcja f. I funkcja f ma dziedzinę liczby rzeczywiste, czyli ten fragment w nieskończoność się tak powtarza. To gdybym chciała policzyć wartość funkcji w powiedzmy 50, to zapisuję 50 jako pewien argument plus ileś tam okresów, czyli zobaczcie, f od 50 to jest to samo co 0 dodać 25 razy 2. To znaczy, że ta moja funkcja dla x równego 50 ma taką samą wartość dla zera, dlatego że zobaczcie, 50 jestem w stanie zapisać jako 25 razy okres, no i dodać faktycznie tylko 0, czyli ileś okresów, tutaj akurat równiutko 25 pełnych okresów, no i dodać 0, czyli ta wartość w zerze będzie taka sama jak w 50. Patrzę, jaka jest wartość w zerze. Wartość w zerze to 7, czyli f od 50 to będzie to samo co f od 0, czyli 7. Gdybym chciała policzyć f od, dajmy na to, 41, to zwróćcie uwagę, że to będzie pełnych okresów, czyli 2 razy 20, no i jeszcze dodać 1, więc tak naprawdę będzie to to samo, co wartość funkcji w jedynce. I patrzę, że wartość funkcji w jedynce to 5, także to jest 5. Natomiast znaną jeszcze nam funkcją, która jest okresowa, to funkcja stała. Funkcje stałe ewidentnie są funkcjami okresowymi. Natomiast co jest istotne, zobaczcie, biorąc jakąś dowolną funkcję stałą, niech tam y równa się 2, to nie jesteśmy w stanie tu powiedzieć, ile wynosi okres podstawowy. Czyli tutaj brak okresu podstawowego, brak okresu podstawowego. Ale ewidentnie jest to funkcja okresowa. Funkcją okresową oczywiście jest funkcja tangens czy funkcja kotangens. Funkcja sinus, cosinus ma okres długości 2pi, natomiast tangens i kotangens mają okres długości pi. I teraz kilka przykładów, jak ten okres może nam się zmieniać. To będzie wszystko na przykładzie funkcji trygonometrycznych.
Dobrze, ja sobie tutaj przesunę, żeby mieć więcej miejsca do pisania. No i powiedzmy, znacie na pewno różne przekształcenia wykresów funkcji. Powiedzmy f od x równa się sinus x minus pi szóstych. Takie typowe przekształcenie, czyli przesunięcie o wektor pi szóstych 0, czyli pi szóstych w prawo i przesunięcie o wektor. Czy to będzie przesunięcie tylko w lewo, ale to może być równie dobrze wektor, zobaczcie, jakiś inny. To jakiekolwiek przesunięcie o wektor, translacja o wektor nie zmienia okresu. Czyli tutaj nadal okres to 2pi, czy sinusa, czy kosinusa. Inne przekształcenia, które zapewne mieliście na lekcjach, to przekształcenia, gdzie przed funkcją pojawiała się jakaś liczba. Minus 5 cosinus x. Z tangensą oczywiście tak samo. Jakaś tam 2, czy tam 2 siódme <laughs> tangens x. Ciężko to byłoby oczywiście narysować. Natomiast jeżeli przed funkcjami trygonometrycznymi pojawiają się jakieś liczby, to to wpływa na zbiór wartości w przypadku funkcji sinus i cosinus, bo tutaj zbiór wartości będzie nie od minus 1 do 1, tylko od minus 2 do 2. Tu zbiór wartości będzie od minus 5 do 5. Natomiast nie wpływa to na okres. Okres to nadal 2pi. Funkcja tangens ma zbiór wartości, to są liczby rzeczywiste, więc tutaj tym bardziej to nie wpływa. I nadal okres funkcji tangens to pi. Co w takim razie wpływa na zmianę okresu? Otóż gdyby jakaś liczba pojawiła się przy argumencie, to okres nam się zmienia, dlatego że nastąpi albo rozciągnięcie, albo takie skurczenie funkcji względem osi x, to znaczy po x-ach troszkę nam się rozciągnie czy zawęzi wykres, więc powiedzmy, gdyby był sinus x 2, tutaj 2x, jeśli się pojawia jakaś liczba przy argumencie, to ten okres należy, okres podstawowy należy tylukrotnie zmienić, zmniejszyć, czyli jeśli okres wynosi 2pi, występuje dwójka przy argumencie, tak, tutaj jest dwójka, to należy podzielić okres na 2, czyli w takim razie byłby okres pi. Gdybyśmy mieli cosinus 3 czwarte x, to okres podstawowy, czyli 2pi, należy podzielić przez 3 czwarte. To jest ważne. Ta liczba, która stoi przy x, okres podstawowy należy podzielić przez tą liczbę, czyli tu będzie 2pi razy 4 trzecie, czyli 8 trzecich pi. Tak będzie wyglądał teraz okres podstawowy. I niezależnie co tam bym sobie wymyśliła, zawsze ten okres zmienia się tak samo. Powiedzmy, gdybym wzięła sobie tangensa i gdybym tu wzięła, nie wiem, 1 piąta x, okres podstawowy tangensa to pi, więc pi podzielę przez 1 piątą, tak, dokładnie zawsze przez to, co stoi przy argumencie. I w tym momencie będę mieć okres 5pi. Więc ogólnie mając funkcję sinus czy cosinus, czy tangens, czy cotangens, zawsze okres podstawowy, czyli jeśli mamy funkcję sinus i tu mam jakieś ax, czy funkcję cosinus i tu mi się pojawia jakieś ax, to t należy wyznaczyć tak, że 2pi dzielimy przez to a, czyli przez to, co stoi przy argumencie. Jeśli mielibyśmy do czynienia z tangensem i tangens tu miałby jakieś ax, czyli coś stałoby przy x i to byłoby jakieś tam a, to okres byłby pi przez a. Są jeszcze inne przekształcenia, które zapewne znacie. Symetrie, o nich nie wspomniałam, symetrie nie wpływają na zmianę okresu, ale na pewno przekształcaliście z użyciem wartości bezwzględnej. No i tu powiedzmy sinus x pod wartością bezwzględną. No tu to przekształcenie wyglądałoby tak, że wykres funkcji sinus przekształcamy i wszystko to, co jest powyżej osi x, powyżej osi x zostaje, a to, co jest poniżej osi x, odbijamy symetrycznie do góry. O, tak by wyglądał wykres funkcji, może krzywo, bo krzywo, ale jest wykres funkcji wartość bezwzględna sinusa. No i myślę, że tu widzicie, że zmienił się okres podstawowy. Tu ewidentnie okres podstawowy teraz wynosi pi. Tak, zobaczcie.
Bo nasz wykres jest złożony tylko z takich górek. Więc automatycznie, gdybym miała przekształcenie sinus jednej drugiej x, tak by wyglądało, to wartość bezwzględna z x, sinusa x to jest pi, więc tutaj ten okres wyglądałby tak, że to byłoby pi przez jedną drugą, ostatecznie wynosiłby 2pi, czyli tyle, ile okres podstawowy zwykłego sinusa, tak? Ale tutaj uważajcie. Czy jakieś inne specyficzne przykłady? No powiedzmy, gdyby nam się trafiła taka funkcja cosinus do czwartej x minus sinus do czwartej x. I gdybym chciała tutaj targnąć się na znalezienie okresu podstawowego, to na początek muszę się zabawić z tym, żeby ten wzór funkcji w ogóle jakoś przekształcić. Pierwsza rzecz, jaką robię, to korzystam ze wzoru skróconego mnożenia. Wzoru skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat równa się a minus b, a plus b. I wykorzystam tutaj, że moje a to będzie cosinus kwadrat x, b to będzie sinus kwadrat x i w tym momencie rozłożę to na dwa nawiasy, to będzie cosinus kwadrat x plus sinus kwadrat x i cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x. Po tym przekształceniu, które być może znacie z tożsamości trygonometrycznej, z udowadniania, tu dostajemy jedynkę trygonometryczną, także tutaj jest 1, ten nawias, więc dostajemy sinus kwadrat x minus cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x. I tutaj albo szukamy w pamięci, albo w tablicach jest to wzór na cosinus kąta podwojonego. Więc summa summarum doszłam do wzoru cosinus x, cosinus 2x, więc tutaj, żeby policzyć, muszę okres podstawowy cosinusa podzielić przez to, co stoi przy x, czyli moja tutaj funkcja f ma okres podstawowy równy pi. Bardzo dziękuję.